Cześć, witamy wszystkich.
Cześć.
Tak jak widzicie, dzisiaj jestem z Olą u Kuby. Kuba był u mnie nad Odrą, odwiedził mnie w maju. Tak jak obiecałem, ja jestem teraz u niego. Kuba powie, gdzie łowimy i jakie ryby mamy zamiar łowić.
No więc znajdujemy się teraz na Zegrzu, a konkretnie na ujściu Bugu. I będziemy starać się łowić sandacze, może jakieś sumy, a później okonie i szczupaki na narwi.
Tak, na razie poszukamy sandaczy. Dzisiaj akurat trafiliśmy taką pogodę, że jest strasznie pochmurno i pada deszcz. Ale mam nadzieję, że rybom to nie będzie przeszkadzało. I zapraszamy na kolejną wędkarską przygodę.
Na wodzie dzisiaj jest około 10 łódek. Miejsce, które wybraliśmy na wędkowanie, jest to ujście Bugu. Jest tutaj bardzo duże skupisko białej ryby, leszcza, płotki, co sprawia, że trzyma się tutaj sumek, sandacz i wszystkie inne drapieżniki, również z boleniem. Łowimy metodą podwójnego podbicia lekkimi główkami, szuramy po dnie, główki 14-18 gram to jest już dużo na to miejsce, ponieważ woda tutaj bardzo, bardzo powoli płynie, a głębokość jest około 4 metrów. Tak więc nie jest to głęboka woda przy takim nurcie, jaki tutaj mamy.
Dobra? Jeszcze można później synchron zrobić. Jak na filmach Walickiego.
Mamy pierwszego sandacza. Kuba ma. I w jaką gumę strzelił?
Fantoma.
Fantoma. Na ilu gramach?
18. Będzie w miarę ładna ryba. Taka pod 60.
Znaczy, miejmy nadzieję, że będzie wymiarowa, tak?
Myślę, że będzie, wiesz? Spokojnie. Proszę bardzo.
Tak, bardzo fajny.
Bardzo ładna ryba. W takiego fantomika uderzył. W moim ulubionym kolorze, nie będę tego ukrywać. Na 18 główce. Bardzo ładny sandaczyk. Złowiony na fantoma na 18-gramowej główce. Taki około 55 cm. Zwrócimy mu wolność. Jesteśmy już po którymś z kolei braniu sandacza. Tak kończy się większość z nich. Cała guma rozerwana, główka ściągnięta. Ryba na kiju około 5 sekund, przytrzymałem ją przy brzegu, żeby nie weszła w faszynę. Ale niestety spadła, no i łowimy dalej, no co pozostaje robić.
Zrobiło się strasznie gorąco. Mamy godzinę 9. Zaczęło się trochę rozpogadzać. Zaczęło wychodzić słońce. W końcu można zdjąć kurtkę, bo liczymy na to, że potem wyjdzie słońce. Będzie można połowić okoni, będzie można połowić szczupaków.
Ale jak na razie zostajemy jeszcze przy sandaczach. Na razie założyłem sobie magota w takim kolorze na 15-gramowej główce. Kuba przed chwilą stracił jedną rybę. Łowimy dalej. Mamy drugą rybę dzisiejszego dnia, a w zasadzie Ola ma. Przypłynęliśmy w miejsce, gdzie Kuba powiedział, że będą okonie. Ola zrobiła pierwszy rzut na boczny trok i mamy drugiego sandacza dzisiejszego dnia. Tak małego jeszcze nie widziałem. No nie wiem, ile ma, z 10 cm, prawie, prawie przezroczysty. Odczep go, Ola, i od razu go wypuszczamy. No maluśki. Zium. Zapłynęliśmy właśnie w nowe miejsce. Kuba powiedział, że są tutaj okonie. Spróbujemy obłowić sobie cały brzeg. Jest to piaszczysty stok.
Siedź.
Jest okoń?
Jest to.
Jest okonek.
Proszę bardzo.
Mała, mała rybka, ale
I na jumperka dragonowskiego.
na czeburaszce, tak?
No to boraszce, tak, tak. Taki maciupki. I łowimy dalej.
O, jeszcze się zaczepił. Mamy pierwszego okonka. Mała rybka. Na nowego kija z nowej serii. Jest to SFX do 12 gram. Na razie mały okonek. Szukamy większych. Stoimy w takim miejscu, gdzie jest wypłycenie od brzegu. Tutaj mamy nieduże ujście. Kuba mówił, że tutaj są okonie. Jak na razie jeden spadł Kubie. Ja jednego wyjąłem, jakieś tam mamy pojedyncze brania. Łowimy dalej. Jeśli nie będzie okoni, wrócimy zobaczyć, czy są sandacze. No ale jak na razie sprawdzimy jeszcze kilka miejsc. Śmiem twierdzić, że Zegrze jest po świeżym zarybieniu sandaczem. Zegrze mazowieckie. <laughs> Już drugi taki mały. Nie no, tamten był zdecydowanie mniejszy.
Tak, tak, ten to już jest byk w porównaniu do tamtego.
Ten to już byk.
I tutaj z tego przesmyku wziął. No Olak, na razie dzisiaj złowiłaś najwięcej sandaczy. Tak. Ładny pasiaczek.
Kolejny pasiaczek. O. Jumperka.
Dalej z czeburaszką.
Tak. Taki jumperek na czeburaszce. I bardzo ładny okonek. Taki 22, co?
Ten już trochę większy.
No, taki przyjemny już.
Będzie fajniejszy?
No, taki
Przyzwoity.
20, 23. Znowu na jumper.
Kontynuujemy poszukiwania okoni oraz sandaczy, tym razem na nieco płytszej wodzie. Przez 3 godziny mieliśmy jedno branie i jeden spad sandacza, no więc staramy się poszukać nowych miejsc, może tutaj pokażą się jakieś ryby. Teraz akurat podchodzimy pod górkę. Jest to widoczne na echosondzie. Zaraz będziemy schodzić z górki i wtedy rzucimy kotwicę, żeby skakać główką w dół stoku. Jest. O, wypiął się.
O, jeszcze się wyczepił. I zobacz, w taką wielką blachę walą. Ja cały dzień próbuję za okoniem na jaskółki, na małe gumeczki. Delikatny sprzęcik. I dosłownie nie ma nic. Nic, kompletnie nic.
Powiedz, kto złowił? <laughs>
Ja złowiłem okonia. Jezus, jaki cudowny. Nie widziałem jeszcze piękniejszego okonia przez 10 godzin łowienia, naprawdę. No cudowny. Mamy już godzinę 18. Pływaliśmy od godziny której? Piątej? Od godziny 5 rano pływaliśmy. Naprawdę efekty były mizerne. Jeden sandaczek u Kuby, w sumie dwa spadły. Złowiliśmy kilka okoni, Ola malutkie dwa sandaczyki i to by było tyle. Przez kilka godzin praktycznie nie mieliśmy w ogóle brań. No, łowienie była straszna, straszna mordęga. Pogoda się cały czas zmieniała, padał deszcz, słońce, padał deszcz, słońce, wiatr. I tak w kółko, ale w końcu poznałem nową wodę, byłem na nowym łowisku. Kuba mnie zaprosił do siebie. Mam nadzieję, że za jakiś czas Kuba znowu wpadnie do mnie. A film, w którym Kuba łowił u mnie, możecie zobaczyć gdzieś tutaj na górze powinien wam się wyświetlać. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Zapraszam na nasz fanpage, na naszą grupę. Oczywiście zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. I do zobaczenia, do następnego filmu. Trzymajcie się.
Cześć.
Chyba ten.
No wiem, bo ja jej chaty kupiłem.
Masz ładnie?
I wypuść ją. Nie, to będzie kaczyn poduszka.
To zaskrzela to było jak? To było tak o.
Tak. Kaczyn patelnia. Ale masz kutasa. Muszę ci pomóc.